Siemanko drodzy widzowie, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Bungee. Dzisiaj widzowie odcinek sportowy, czyli coś, czego bardzo dawno u nas nie było. W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek robiliśmy jakiś odcinek sportowy.
No, u mnie sportu w ogóle dawno nie było.
Widzowie, dzisiaj wspaniałe warunki atmosferyczne, za oknami ponad 30 stopni, a my znajdujemy się oczywiście w naszej hali i wpadliśmy na taki wspaniały pomysł, aby zorganizować odcinek, który będzie się nazywał Kto wygeneruje więcej potu. Jesteśmy podzieleni na drużyny. Patryk ma swoją drużynę, w której jest Tuszol, i ja mam swoją drużynę, w której jest Ulfik. Dodatkowo mamy oczywiście przewspaniałych trenerów przygotowanych.
Powiem tak, no nie ma szans, żebyśmy to przegrali.
Nie ma szans, ale moja drużyna jest również bardzo mocna, ponieważ ze mną jest trener Gatuno i trener Siata, czyli trenerzy, którzy na co dzień współpracują z zawodowymi sportowcami. Także panowie, nie będzie tak łatwo, żebyście się nie spodziewali. Wiem, że trochę masz więcej tuszy, ale dlatego w mojej drużynie jest Ulfik, żeby troszeczkę mi...
Jak on szluga jara już, człowieku, to się za...
Widzowie, z racji tego, że mamy ściśle określony czas, w którym możemy wykonywać ćwiczenia. Cały, że tak powiem, całe wydarzenie będzie działo się przez 4 godziny, w ciągu których, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, wygra ten, kto wygeneruje więcej po prostu potu.